Witam Was, kochani, bardzo serdecznie na prezentacji kolekcji Winter it's Coming. Jest to kolekcja zimowa i ona jest w kolorystyce utrzymana takiej turkusowej z elementami czerwieni karminowej, ale także beżu, który bardzo łatwo zaadoptować do złota. No i mam nadzieję, że Wam się spodoba. Tym razem zaczniemy prezentację od papierów dodatkowych. Mamy tutaj taką ilość papierów. Pierwszy to taki raportowy, który możecie wykorzystać jako tło, podbicie. Bardzo ładny, efektowny, delikatny. Kolejny to papier, który został zaprojektowany na prośbę dziewczyn z naszego D T. I miał być jego cel taki, żeby wycinać sobie te kompozycje. One są obustronne. Tutaj wpadają w taki beż, który właśnie troszkę z zielenią ma wspólnego, ale też łatwo tutaj zaadoptować to na złoto. I to są kwiaty, które są użyte w kolekcji, czyli niebieskie róże oraz te takie kwiatki, które e, są to przepiśniaki, no, krótko mówiąc. I są tutaj też takie elementy czerwieni. Niedużo, ale bardzo fajnie to wygląda. Możecie to wycinać e, jako te kompozycje, ale też e, te osoby, które nie przepadają za wycinaniem kompozycji płaskich, mogą go zaadoptować jako papier taki na tło, na podbicie. Także też bardzo dobrze się sprawdzi w tej, w tej dziedzinie. Kolejny to nasze różyczki. I te różyczki są mm, takie właśnie turkusowe, delikatne, a z drugiej strony z delikatnym beżem. Tak wyglądają. Już Wam pokazuję. Ta jest taka z y, tym beżem w środku. Naprawdę delikatnie ten beż gdzieś tam się objawia, ale jeżeli nie lubicie, to skręcicie ją w drugą stronę i będzie niebieska. <clears throat> Pokażę Wam też kompozycję, bo te róże bardzo ładnie się komponują. Zobaczcie. I one są tutaj skomponowane razem z listkami z kolejnego arkusza, czyli z tymi listkami.
I to są kolejne kwiaty właśnie do tej kolekcji specjalnie zaprojektowane. To jest kwiatek, pokażę Wam z bliska. Bardzo efektownie wychodzą. Już Wam to pokazuję oczywiście. To są takie kwiatki. Do ich zrobienia użyłam przede wszystkim jednego takiego dużego, potem tego średniego, a następnie dwóch takich maluchów. Jeden maluch zwinięty jest do środka, a drugi maluch jest tutaj na bokach. Pod pierwszą warstwę wstawiłam pręciki. Ale oczywiście widziałam, że dziewczyny już miały propozycje na inne wykorzystanie tych kwiatów, więc yy, czuję, że będzie bardzo dużo wersji i dobrze, fajnie, cieszę się. To by był ten drugi arkusz. Oczywiście mamy paseczki dla tych, które nie specjalnie lubią kupować kwiatki i listki, więc wąskie paseczki też są dwukolorowe, dwustronne do wyboru. No i kolejna rzecz to gwiazda. Już ją miałyście okazję oglądać, bo sporo jej w sieci. Zrobiony już jest też live, zapisany na naszej grupie Margaret myCRAFTime and You. Także możecie sobie zobaczyć, jak się to składa. Również jest tutorial na naszej, na naszym kanale YouTube. Wycinamy sobie te elementy, które zaznaczone są cyframi i cała reszta tych gwiazdek to są po prostu do wykorzystania w pracach. Tutaj jeśli chodzi o tą gwiazdkę, <clears throat> to jest główny element, to jeżeli chcemy ją zrobić według tutorialu, wycinamy ją po tej linii. Czyli tą koronkę jakby odcinamy. Niekoniecznie, bo jeżeli mamy ochotę wykorzystać tą gwiazdkę, już Wam pokazuję, zobaczcie, to jest taka gwiazdka. To jest co prawda z innego papieru zrobione, ale chodzi o, o to, jak ona wygląda. To możecie ją oczywiście nakleić na tą mm, koroneczkę i ona będzie bardzo ładnie wyglądała. Ona jest dwustronna, więc nie ma problemu. Ta gwiazdka jest o, taka trójwymiarowa, czyli sklejamy z dwóch stron i powstaje nam taka gwiazdeczka. Jak widzicie, może być w kolorze turkusowym, czyli takim zimowym, albo czerwonawym, czerwonawo-złotym i wtedy mamy zupełnie w innym stylu. <clears throat> Trzeba pilnować też kolejności wklejania, żeby wzór się jakby złączył. Pokażę Wam też tekturkę, którą do niej, do niej zaprojektowałyśmy do tej gwiazdki. Do tej gwiazdki jest taka tekturka i ona tutaj ma takie elementy, które obklejamy w koło. Wygląda to tak.
Ta gwiazdka z środka jest wymienna. Macie tutaj propozycję na drugą, ale też potem w kompozycji można ją bardzo fajnie tą drugą wykorzystać lub wykorzystać na przykład do drugiej gwiazdki, bo słuchajcie, tego nie trzeba wykorzystywać trójwymiarowo z obu stron. Można wykorzystać tylko z jednej strony. <clears throat> Czekajcie, bo mi wypadła ta gwiazdka tutaj. Trzeba by ją było wkleić. Można wykorzystać tą gwiazdkę, słuchajcie, tak na, na pół płasko. Już Wam pokazuję, jak to można zrobić. Zobaczcie, na przykład na tagu. I już jest bardzo fajny projekcik, nie? Taki bardzo trójwymiarowy, bardzo odstający. Ale teraz pokażę Wam jeszcze jedną rzecz. Wyobraźcie sobie elo. Wyobraźcie sobie elo i teraz bierzemy na przykład tą gwiazdę, montujemy tutaj. Dokładamy jej jeszcze kompozycję, która przeciągnie się na bok. I wygląda to naprawdę bardzo efektownie. Można jeszcze dodać okienko i robi się naprawdę na bogato. A może zegar? Można go dać od spodu. Też bardzo fajnie, prawda? Więc słuchajcie, ta gwiazdka nie jest tylko i wyłącznie z przeznaczeniem na wiszącą, ale ją można wykorzystać na naprawdę wiele, wiele sposobów. To by były wszystkie arkusze dodatkowe. To zobaczmy teraz kolekcję. Sama kolekcja standardowo, tak jak dotychczas, dwanaście arkuszy, w tym jeden to okładka. Jest jedna mała zmiana, ponieważ w tym, w tej kolekcji arkusz do wycięcia znalazł się na drugiej stronie i jest on dwustronny. Już Wam pokazuję. Tutaj mamy takie gotowe, jakby piętnaście na piętnaście karteczki. Z naszej strony przeznaczenie na tył kartki, ale oczywiście możecie to wykorzystać na przodzie. Zaraz Wam też coś pokażę. Zobaczcie. Gotowa kartka. Albo zobaczcie tu. Nikt nie powiedział, że nie wolno, nie można zasłonić przecież tej pięknej pani Mroz, Mróz. Też bardzo ładnie. Czy misiaki na przykład. Tu do misiaków może bardziej ta kompozycja. Zobaczcie.
I już. Także to jest też do wykorzystania na front jak najbardziej. Wasza inwencja tylko twórcza. Jeśli chodzi o elementy do wycinania, to są takie elementy. Tutaj są prezenciki. I te elementy są dwustronne, ale mają różnice kolorystyczne, bo na przykład zobaczcie, tutaj w ogóle tak, tu mamy drzwi, ale z tej strony jest okno. Do, możecie sobie wybrać, tak? Do tego okna są okiennice, które możecie na trójwymiarze wyciągnąć. Jeśli chodzi na przykład o skrzaty, tu mają inne czapeczki, inne ubranko. Tutaj pan ma inne spodnie, tak? Które bardziej może kolorystycznie do złotego by pasowało, jeżeli będziecie robiły bardziej złotą pracę. Zegar też ma inną tu grafikę. Zobaczcie. To samo tu. Tu mamy taką delikatną grafikę, tu bardziej niebieską i dodany jest gołąbek. Zimą przecież pary też się pobierają, więc jak najbardziej to samo, jeśli chodzi o narty, tu bardziej w róż wpadające. No i tak to wygląda. <clears throat> No i jeden z pierwszych arkuszy, jaki jest w tej kolekcji, to taki arkusz jeszcze jesienny, beżowy. Już Wam pokazuję, jak on wygląda. On ma tutaj takie piękne, nie wiem jak to nazwać, takie, taki wzór, który się przebija. On na zdjęciach raczej słabo wychodzi, ale w rzeczywistości pięknie tutaj podkreśla, tak sprawia wrażenie, jakby to był jakiś kawałek materiału. E, tutaj są te nawiązania turkusowe. Listki mają taki kolor turkusowy, ale pojawiają się też plamy właśnie tej czerwieni karminowej. Więc e, bardzo ładny papier, zrobiłam z nią już inspirację i wyszła super. Kolejne dwa, taki mocny turkus. Jak widzicie, z jesieni wchodzi nam tu zima. I tu już jest lód, już się robi chłodno. Bardzo dobre dwa arkusze na podbicie, na tło i na przyciemnienie troszeczkę pracy, tak? Ponieważ kolekcja jest jasna, delikatna, więc te dwa arkusze bardzo fajnie podkreślam. Jeszcze pokażę Wam z bliska, bo tutaj również jest taka struktura, która troszkę jakby płótno imituje.
Mam nadzieję, że to widać. Na kolejnym arkuszu mamy bardzo ciekawą, ciekawy projekt, ponieważ te lody, które tam wiszą u góry, przechodzą w takie pasy, a te pasy z kolei w sweter. Nie wiem, czy Wy to widzicie, ale to wygląda naprawdę bardzo efektownie. Zobaczcie. Tu gdzieś pojawiają się jakieś igły takie zamrożone. Tutaj jest pełno śnieżynek. Tu też znowu te igły. A z drugiej strony pojawiają się również takie białe grafiki, które nawiązują trochę też do naszych tekturek, bo mamy i taki zegar, i tak, takie sanie z łoś, łosiami czy jeleniami, jak to uważa. Plus ten napis. Wszędzie oczywiście na dole angielskie napisy, na każdej prawie stronie. <clears throat> I na kolejnej stronie już mamy panią Zimę. Wyszła przepięknie. Jest naprawdę taka mroźna. Pokazuję Wam ją już z bliska. Obok niej latają ćmy. Czemu ćmy? Bo ćmy kojarzą mi się z nocą, kojarzą się z ciemnością, z chłodem wieczoru. Pasowały mi tutaj po prostu. Pojawia się też mandala i ona będzie tutaj jakby też przez całą kolekcję się przewijać. No i mamy tutaj te kwiaty, które również przez całą kolekcję się przewijają. Mam nadzieję, że je widzicie. Tu jakieś również takie zamarznięte fragmenty lodu. Są też, pojawia się tutaj, pojawiają się napisy w tym miejscu. No i do tych kwiatów zobaczcie, jak te pięknie się komponują. Właściwie gdziekolwiek je przestawimy na tej pracy, wszędzie wyglądają świetnie. Również tutaj koło tej pani zimy. Zobaczcie. Na kolejnej stronie mamy sweterek i ten sweterek przechodzi przez całą, całe dwie strony od beżu poprzez taki właśnie turkus. Łączy się znowu z tymi pasami oraz kwiatami. Kwiatki są bardzo delikatne, one są tu tylko takim akcentem. Z lewej strony macie piękne misiaki.
A z prawej strony pojawia się taka, e, taki pęknięty lód, może szyba. Zależy, jak sobie to zinterpretujecie. W zasadzie pełna dowolność. Bardzo ładnie ona też wygląda. Też Wam pokażę, jak ta kompozycja tutaj pięknie wygląda. Zobaczcie. Cudo, nie? Kolejna strona, taka bardzo mroźna. Tutaj mamy domek, który jest totalnie zaśnieżony. Jest taka piękna, biała i prawdziwa zima. Już Wam pokazuję z bliska. Tu znowu pojawia się ta mandala. No i na górze mamy takiego ptaszka, który bardzo wdzięcznie tu wygląda. Jest również w elementach do wycięcia. Po drugiej stronie mamy ten sam domek, ale odwrócony i macie go pomniejszonego, tak żeby się mieścił na kartkę. I już Wam pokazuję. Zobaczcie, on ładnie się zmieści na kartkę, mniej więcej w tym miejscu. Ale można też oczywiście w poziomie, przepraszam, odwrotnie, prawda, by było w poziomie. Też bardzo ładnie się zmieści. No i kolejna strona to zegar. To jest zegar, który mamy w, do wycięcia, znaczy do, przepraszam, do wycięcia też jest, ale bardziej chciałam powiedzieć, że jest w te, jako tekturka. Zobaczcie. I on nawet jest idealnie spasowany wielkością. Także jeśli ktoś będzie miał ochotę zbudować taką trójwymiarową kompozycję, to jak najbardziej może. Też się tu bardzo dużo dzieje. Bardzo dużo elementów, przenika się wzajemnie. No i tu pojawia się, słuchajcie, tu pojawia się taki lód. Czatowałam na niego przez dwie zimy. Wiecie, że w dzisiejszych czasach wcale nie jest łatwo coś takiego sfotografować. To się pojawia na szybach, natomiast w dzisiejszym nowoczesnym budownictwie rzadko kiedy. Mnie się udało to sfotografować na przystanku tramwajowym i to na dodatek w ostatnie dwa dni takiego przymrozku, który był na wiosnę. Wyszłam z psem na spacer. <laughs> Jak to zobaczyłam, to biedny pies musiał siedzieć uwiązany, a ja to po prostu fotografowałam, bo wiedziałam, że to właśnie użyję w kolekcji.
No i kolejny papier, to słuchajcie, jest też taki raportowy, można powiedzieć, taki na podbitkę. Bardzo pięknie podkreśla pracę. Zresztą pokażę Wam tutaj taką propozycję z tyłu na D L-kę. Zobaczcie, ten papier, jeżeli by użyć go pod spód, naprawdę pięknie wybija wszystkie te delikatne. Akurat tu jest użyty taki dosyć rozbudowany, ale jeśli go użyjecie, tutaj też jest użyty, naprawdę pięknie będzie podkreślał każdą pracę. I tutaj w, w tle tego papieru pojawia się kolor ten turkusowy, także on naprawdę bardzo fajnie się komponuje z tymi wszystkimi papierami. Tutaj również powtórzenia mamy tych y, zamarzniętych szyb i one naprawdę fajnie wyszły. Także jeśli będziecie mieli ochotę zrobić taką pracę zmrożoną, to naprawdę się da. Te wszystkie przejścia, te wszystkie tutaj jakby elementy są bardzo delikatne i myślę, że można je spokojnie wykorzystać do prac ślubnych, na chrzciny, na wszelkie imprezy takie bardzo, bardzo delikatne i białe. I kolejny papier. Tutaj znowu pojawiają się te nasze kwiaty, które były na samym początku i one przechodzą w sweterek. Bo ten sweter się też tu pojawia, a następnie mamy okno. I to okno jest ukwiecone w mnóstwie róż. Te róże są też takie turkusowe. Pokażę Wam tutaj bliżej. I do tego okienka, które również pojawia się na tyle, bo tutaj macie, tak jak w poprzedniej kolekcji, bo bardzo Wam się spodobał ten pomysł, więc dałyśmy propozycję na D L-ki znowu na tyły, no ale standardowo, tak jak przy poprzednich, nie musicie tego wykorzystywać wyłącznie na tył, bo to można spokojnie wykorzystać na front. Zobaczcie. No albo na przykład takie coś. No i właśnie teraz pora powiedzieć, wspomnieć o okienku. Zostało zaprojektowane do tej kolekcji okienko, ale nie tylko, bo mamy do niego również drzwi.
Także wygląda to tak. Są dosyć trójwymiarowe. Możecie się przyjrzeć. Nie trzeba tutaj wypełniać. Może być w ten sposób, ale wystarczy na przykład zdjęcie podłożyć. I zobaczcie, jak to pięknie będzie wy-, wyglądało. Papier oczywiście sobie musicie dobrać jakiś tam według uznania, ale już nawet na samym layoutie zobaczcie, jakie można fantastyczne rzeczy budować. Nawet jakbym jeszcze użyła tej gwiazdki, powiedzmy, zobaczcie. Naprawdę tutaj się tak fajnie da zbudować różne kompozycje. Okienko jest przeurocze, dosyć łatwe do sklejenia, choć przyznaję, że trzeba użyć instrukcji. Instrukcja jest na stronie w opisie produktu. To okienko ma, zobaczcie, tą całą koroneczkę ma podklejaną pod spód. Tak samo drzwi. Tak samo drzwi. A to oznacza, że, że możecie je użyć bez tej koronki. Możecie je użyć zwyczajnie. Nie musicie dawać gwiazdki. I ono wtedy przestaje być zimowe. Te elementy można użyć zupełnie w inny sposób, w, w jakiejś kompozycji, dając jako, e, jako wianek, tak? Także y, to jest takie wszechstronne, bym powiedziała, do wykorzystania. Należałoby za chwileczkę wspomnieć o tym, że powstało całe mnóstwo tych tekturek, ale może zanim tekturki, to jeszcze dodatki, bo do kolekcji oczywiście powstały dodatki. I te dodatki tradycyjnie mają okładkę. Z tyłu okładki są tagi do wykorzystania. Tu macie ten jeden kwiatuszek. Jeżeli nie jesteście pewni, pewne, czy po prostu macie ochotę z nim pracować, to na próbę. No i te dodatki wyglądają tak. Macie takie serduszka. No i tak. Wszystko jest dwustronne. Macie takie skrzaciki. Mam nadzieję, że się Wam spodobają te skrzaty i będą brykać po Waszych pracach. Z drugiej strony są napisy. No, coś musiało być z drugiej strony napisów. Wpadło na e, skrzaty. Tu macie gołębia, gwiazdkę.
Tagi. I te tagi również dwustronne z napisami. Zegar, ramka. Tu są takie jelenie z saniami i one są tej samej wielkości co tekturka, którą również mamy, taką samą. <clears throat> No i prezenciki. A z drugiej strony napisy. Napisy w dodatkach są po polsku, w kolekcji po angielsku, tak jak dotychczas. A teraz tekturki. Tekturek mamy sporo, ale pokażę Wam tylko niektóre. Są te skrzaty, napisów sporo. I napisy są naprawdę różne, także nie pokazuję ich tu wszystkich. Takie prezenciki. No ten zegar jest jeszcze w drugiej wersji ten zegar, takiej bardziej rozbudowanej. To jest bardzo ładny napis. Cała seria taka dla mamy, dla babci, dla taty. Tu są takie paseczki brzegowe. Jeśli te, chodzi o ten pasek, to słuchajcie, one, one się łączą, te paseczki, więc można przedłużać tą, sobie tą na kompozycji. I mamy też tu takie serduszka. Słuchajcie, to jest fajny, fajny produkt. Możecie te serduszko sobie złączyć w dowolną, w dowolnej konfiguracji. Ono jest razem z tym serduszkiem dużym, więc nawet można to w ten sposób złączyć, w ten sposób. No nie wiem, jak Wam przyjdzie do głowy, bo tak naprawdę to można dowolnie złączyć. No mnie się w każdym razie to bardzo podoba i uważam, że jest do wykorzystania. Zrobiliśmy też takie lodowe i pęknięte serce, więc jeśli będziecie miały jakąś przyjaciółkę, która właśnie miała, została, zostało jej złamane serce i będziecie chciały ją pocieszyć, to zobaczcie, jak znalazł. Do nich są napisy. Rozgrzeję Twoje serce, zadbam o Twoje złamane serce. Także <clears throat> bardzo fajne. I tych tekturek jest znacznie więcej. Na tej kompozycji Wam pokazywałam taką serwetkę. Do kolekcji powstały również badziki. I te badziki, słuchajcie, też, zobaczcie, one są tutaj użyte. Tu.
Bardzo fajnie urozmaicają pracę i może one na zdjęciach nie są takie widoczne, ale ponieważ one się błyszczą, to one bardzo się wybijają na tle innych elementów kompozycyjnych. I tutaj również są. Tu też się pojawił badzik. Więc rzeczywiście okazuje się, że bardzo fajnie urozmaicają pracę, więc polecam. Mamy trzy różne komplety. Na stronie bardzo wyraźnie widać, jakie są. Mam nadzieję, że kolekcja przypadła Wam do gustu i że się Wam spodobała i że będziecie z nią pracować przede wszystkim, bo na tym nam najbardziej zależy. I pokazujcie swoje prace. Bardzo Wam dziękuję za uwagę.